Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, za to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj to jest na pierwszy odcinek w wrześniu, tak jest, na jeden z najlepszych miesięcy mojego życia, tak ogólnie. No ale dobra, zostawmy to. Eee, dzisiaj jest pierwszego września, niezbyt przyjemna data. Eee, też patrząc na to, co się działo tam sto lat temu, czy o wiele trochę mniej. E, Dzisiaj będą losowania grup Ligi Europy i Ligi Konferencji. Wczoraj była Liga Mistrzów. Jestem zadowolony jako kibic Interu, naprawdę grupa spokojnie do wyjścia z pierwszego miejsca. A dzisiaj sobie przelosuję, przesymuluję, to znaczy yy, zalosujemy, z kim zagra Raków w Lidze Europy i z kim zagra mimo nerwówek w końcówce Legia, która wygrała po rzutach karnych z Midtjylland. Więc my czekamy. Jak widzicie, Raków w czwartym koszyku. Będzie ciężko, bo jak sobie zobaczymy pierwszy koszyk: West Ham, Liverpool, A S Roma, Ajax, Villarreal, Bayer Leverkusen, Atalanta, Rangers. Wydaje się, że tylko Rangers jest tą najlepszą opcją. W drugim koszyku też nie jest e, jakoś super. Sporting Lizbona chyba. To jest e, Slavia Praga, Stade Rennes, Olympiakos, Pireus, Real Betis, Lask, Marsylia i Karabach. Tutaj raczej Karabach i Lask to są takie zespoły chyba najlepsze dla e, Rakowa. Trzeci koszyk: Molde, Brighton, Sheriff Tiraspol, Union Royale, e, Freiburg, Sparta Praga, Maccabi Haifa i Sturm Graz. Tutaj Sturm Graz, e, Sheriff Tiraspol czy też e, Molde to są chyba takie najlepsze opcje. No i czwarty koszyk: Toulouse, A E K Ateny, e, serbskie T S C, nie wiem, jak to oni, jak nazywają się, nie znam się na lidze serbskiej, znam tam chyba tylko Partizan i e, Crvenę Zvezdę, e, Servette, e, Panathinaikos, wspominany Raków, znany też na Aris Limassol i Haken. Zaczynamy od pierwszego koszyka, no i trafia się tutaj West Ham do grupy A, tutaj w grupie B Rangers, w grupie C Villarreal. Tutaj możemy sobie bardzo szybko polecić, bo to jednak jest to tylko losowanie pierwszych drużyn, więc tak naprawdę jest tylko ustawienie tych grup. No i teraz zaczyna się zabawa. Już dopełniając, w grupie D Atalanta, w grupie E Liverpool, w grupie F Ajax, w grupie G Leverkusen, w grupie H Roma. Wydaje mi się, że tu chyba nie może być dwóch zespołów z tego samego kraju w jednej grupie, więc na przykład Brighton nie wyląduje do grupy A i do grupy E, a kto jeszcze jest tutaj? No nie wiem. E...
Panathinaikos nie wyląduje tam, gdzie jest Olympiakos, nie? Dobra, zaczynamy drugi koszyk. Tu zaczyna się już zabawa. No i Lask trafia do grupy z West Hamem. Grupa B. Slavia trafia do Rangersów. W grupie C Marsylia. To jest Olympique Marsylia, tak mi się wydaje, więc ciekawy już pojedynek Villarreal Marsylia. W grupie D Atalanta Sporting Lizbona. Też ciekawie. Liverpool będzie miał do rywala, no nie będzie miał jakiegoś łatwego, bo jest to Real Betis. Do grupy F został nam Rennes, Olympiakos i Karabach. I ląduje to Olympiakos. Zostały nam grupy G z Leverkusen i w grupie H z Roa z Romą. No i Rennes trafia do grupy G z Leverkusen, a Karabach trafia do grupy H z Romą. Czas na koszyk numer trzy. No i do grupy A trafia Sheriff Tyraspol. Do grupy B trafia Brighton. No ciekawa grupa. Rangers Slavia Brighton. Do grupy C Molde, pogromca Klaskwiku, drużyny z Wysp Owczych. Z Wysp Owczych? Tak, dobrze się mówi teraz. Maccabi Haifa trafia do grupy E. Czego oni nie mogli trafić do grupy D? Nie wiem, może jakieś tam konflikty, nie wiem, o co chodzi. Do grupy F trafia Union Royal. Ciekawy, to jest ciekawa grupa, Ajax Olympiakos Union Royal. Teraz do grupy D udało się trafić Freiburgowi. Też ciekawa grupa, mocna. No i został nam Sparta Praga i Sturm Graz. No i zespół Szymona Włodarczyka, Sturm Graz zagra w grupie G z Leverkusen i Rennes. No i do grupy H trafia Sparta Praga. No i teraz najbardziej ważna grupa, ważny koszyk, bo w niej jest Raków Częstochowa. No i do której grupy trafi? No tak patrząc yy, z perspektywy awansu, to wydaje mi się, że jednak każda grupa będzie bardzo ciężka. E, no chyba najlepiej grupa A z Sheriffem Tyraspolem i Laskiem, ale do tej grupy Raków nie trafia. Trafia do niej Panathinaikos. Kto do grupy B? Raków! Raków Częstochowa. No, teoretycznie Raków ma szansę wyjść, bo pamiętajmy, że trzecie miejsce daje jeszcze awans do jednej szesnastej finału Ligi Konferencji, a Slavia Praga i Rangers są do ogrania, z Brighton będzie ciężko, ale patrząc na te grupy, mogło być gorzej. Kto trafi do grupy C? Do grupy C trafia A E K Ateny Damiana Szymańskiego. Do grupy D Aris Limassol. No nie trafi zbyt najlepiej zespół z Cypru. Do grupy E leci Servette.
Do grupy F Toulouse. I zostało nam T S C z Serbii i Haken ze Szwecji. No i T S C z Serbii trafia tutaj do grupy G. Leverkusen, Rennes, Sturm Graz i właśnie T S C. No i wiadomo, że do grupy H wyląduje Rom, Roma, Karabach, Sparta i Haken. Tak wyglądają grupy. Może jeszcze raz powiem. Grupa A, West Ham, Lask, Sheriff Tyraspol, Panathinaikos. Grupa B, Rangers, Slavia, Brighton i Raków. Grupa C, Villarreal, Olympique Marsylia, Melde i A E K Ateny. Grupa D, Atalanta, Sporting Lisbona, Freiburg, Aris Limassol. Grupa E, Liverpool, Betis, Maccabi Haifa, Servette. Grupa F, Ajax, Olympiakos, Union Royal, Toulouse. Grupa G, Leverkusen, Rennes, Sturm Graz, T S C. I grupa H, Roma, Karabach, Sparta, Haken. Tak to wygląda. A my teraz przejdziemy sobie jeszcze do jednego losowania. Bym go pewnie nie robił, ale z powodu tego, że legionistom udało się awansować, to my go zrobimy. Przechodzimy teraz do tej już niższej ligi, Ligi Konferencji. Jeżeli chodzi o e, Ligę Konferencji, to też jest ciekawie. Legia jest w trzecim koszyku, więc troszeczkę lepiej. E, więc zaczynamy. Popatrzmy sobie na koszyk pierwszy, ten najmocniejszy. Jest tu Eintracht Frankfurt, Dinamo Zagrzeb, Club Brugge, A S Alkmaar, Gent, Fenerbahce, Lille, Ferencvaros. Drugi koszyk P A O K, Slavian Bratysława, Maccabi Tel Awiw, Victoria Pilsno, Aston Villa Metiego Casha, Ludogorets, Fiorentina i Bodo Glimt. No tak patrząc na te pierwsze dwie koszyki, no to dwa koszyki, wydaje mi się, że jednak Ferencvaros z pierwszego i z drugiego Slovan Bratysławia albo Bodo Glimt są do ogarnięcia dla Legii. Wspominany już trzeci koszyk Legii, Genk, Zoria Ługańsk, Astana, Besiktas, H J K Helsinki, Legia Warszawa, Spartak Trnawa i Olimpia Lublana. I czwarta grupa Zrinjski, Klaksvik, Aberdeen, Cukariczki, Lugano, Breidablik, to tak się mówi, i Nordsjælland i Bałkani. Zaczynamy. Pierwszy koszyk. Do grupy A ląduje A S Alkmaar, do grupy B Eintracht Frankfurt, do grupy C Ferencvaros, do grupy D Club Brugge, do grupy E Dinamo Zagrzeb, do grupy F Gent, do grupy G Lille i do grupy H Fenerbahce Sebastiana Szymańskiego. To tak szczerze, Fenerbahce ma ogromne szanse na wygranie tej Ligi Konferencji, chociaż też pamiętajmy, że jeszcze będą drużyny, które spadły z Ligi Europy do Ligi Konferencji, więc tam też nie można wspominać i tutaj patrzeć, kto tu wygra, bo to też drużyny z Ligi Europy mogą się włączyć w walkę o zwycięstwo.
Dobrze, drugi koszyk. Bodo Glimt do grupy A. Maccabi Tel Awiw do grupy B. Do grupy C P A O K. Do grupy D Aston Villa. Do grupy E Victoria Pilzno. Do grupy F Slovan Bratysława. Do grupy G Ludogorec. No i wiadomo, że do grupy H wyląduje Fiorentina. Ciekawe starcie Fiorentina-Fenerbahce. No i teraz trzeci koszyk. Tak patrząc na te dwie drużyny, wydaje mi się, że najlepszą opcją dla Legii jest grupa C. Ferencvaros i P A O K. No ale też no, no grupa F. Grupa F, tak mi się wydaje. Jest Gent, który pogromił Pogoń, ale jest Slovan Bratysława, więc tu można walczyć o coś więcej. Dobrze, trzeci koszyk. Besiktas ląduje do grupy A. H J K Helsinki lądują do grupy B. Genk trafia do grupy C. Spartak Trnawa do grupy D. Astana do grupy E. No i czy teraz została nam Olimpia Lubliana, Legia Warszawa i Zoria Ługańsk. I Legia trafia do Gentu i Slovanu Bratysława. Okej. Jeszcze poczekajmy, bo jest jeszcze czwarty koszyk. Zoria Ługańsk do grupy G, no i do grupy H Olimpia Ljubljana. Dobrze, czwarty koszyk. No, no tak najgorzej, jeżeli chodzi o zespoły, no to wydaje mi się, że jest to Nordsjælland i Aberdeen. I tak reszta drużyn są spokojnie do ogrania. Może mówię, może nie wspomniałem o Klaskwiku, ale wydaje mi się, że prędzej czy później te przemęczenie pójdzie do Klaskwiku i w ogóle będą przegrywać. No, liczę na nich, ale no kurde, trzeba patrzeć rzeczywiście, chociaż może się mylę, może pod koniec listopada Klaksvik wyjdzie z grupy. Aberdeen trafia do grupy A, Ballkani trafia do grupy B, do grupy C trafia Breidablik, chyba tak, ciężko mówi się islandzkie nazwy, do grupy D Cukariczki, do grupy E Lugano i do grupy F albo Nordsjælland, Klaksvik i Zrinjski. Nordsjælland, no, czyli Nordsjælland może pomścić Midtjylland. Oczywiście pamiętajmy, że to nie jest prawdziwe losowanie. Prawdziwe losowanie jest o godzinie trzynastej. Zobaczę, czy uda mi się to wstawić przed jeszcze losowaniem. Klaksvik trafia do grupy G. No i oczywiście Zrinjski trafia do grupy H. Ciekawie, grupa A S Alkmaar, Bodo Glimt, Besiktas, Aberdeen, grupa B Eintracht Frankfurt, Maccabi Tel Awiw, H J K Helsinki, Ballkani, grupa C Ferencvaros, P A O K, Genk, Breidablik, grupa D Club Brugge, Aston Villa, Spartak Trnawa, Cukariczki, grupa E Dinamo Zagrzeb, Victoria Pilzno, Astana Lugano, grupa F Gent, Slovan Bratysława, Legia Warszawa, Nordsjælland, grupa G Lille, Ludogorec, Zoria Ługańsk, Klaksvik. Grupa H, Fenerbahce, Fiorentina, Olimpia Ljubljana, Zrinjski. Cóż, jestem ciekawy. Mam nadzieję, jeżeli chodzi o Raków i Legię, trafili dobrze. Oczywiście u mnie zobaczymy, jak to będzie. Może Legia trafi do grupy śmierci, może Legia trafi do grupy marzeń. Czy to zależy, jak oni odbierają grupę marzeń, grupę śmierci, tak samo jak Raków. Ale liczę, że przynajmniej jak będzie ta druga runda, ta już faza pucharowa, zobaczymy te dwie drużyny, Raków i Legię. Nawet jakby Legia miałaby awansować, nie wiem, z drugiego czy z pierwszego, a Raków miałby spaść do Ligi Konferencji. Ja biorę w ciemno, tak żeby przynajmniej zostały jakieś polskie kluby, bo jeżeli chcemy się podnosić i pokazywać, że Polska Liga jest jednak na poziomie, no to trzeba te punkty zdobywać właśnie wygrywając mecze w europejskich pucharach. No dobra, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że uda mi się to wstawić jeszcze przed trzynastą, jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt, więc raczej spokojnie powinienem się ee, spokojnie powinienem to zrenderować i wstawić na YouTube'a. Więc dobra, do zobaczenia i siema.